Będziecie lepiej.
Program Pałacowe Love od pierwszego lutego we wtorek i środę o dwudziestej drugiej w T T V.
Rozwalmy tę budę! Power!
Gdyby nas nie zostawił, to ta suka by tutaj teraz nie rządziła.
Wylatujesz.
Ja też.
Bunt. Nowy codzienny serial od poniedziałku trzydziestego pierwszego stycznia o osiemnastej dwadzieścia pięć w T V N.
Po kosmetykach Biotebal moje włosy przestały wypadać i są mocniejsze.
Grubsze, gęstsze, bardziej lśniące. Jest ich po prostu więcej.
Szampon i odżywka Biotebal hamują wypadanie włosów, co potwierdzają badania.
Zaufaj sile Biotebalu.
Piasek pod powiekami, suche czy podrażnione oczy? Na różne dolegliwości polecam turkusowy Starazolin. Suche i podrażnione oczy. Jest skuteczny i można go używać aż sześć miesięcy po otwarciu. Popatrz na różne objawy turkusowy Starazolin.
Kiedy masz pociąg do jedzenia, może zatrzymać cię zgaga i niestrawność. Zwalcz je szybko i na długo dzięki lekowi Famotydyna Ranigast. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Grypa? Już jest Gripex Duo dwa w jednym. To tabletka, którą możesz połknąć lub rozpuścić i wypić jak saszetkę. W jak saszetkę? Pewnie. Bo Gripex Duo to jedyna taka tabletka dwa w jednym. Ta sama siła, czy ją rozpuścisz, czy połkniesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Gripex Duo możesz połknąć lub rozpuścić.
Z artykułu o uciążliwych objawach skazuje cię na tydzień zatkanego nosa.
Czujesz się skazany na katar?
Nosowy sądzie, mam Nasivin i apeluję o skrócenie wyroku o dwa dni.
Nasivin działa po dwudziestu pięciu sekundach i uwalnia od kataru dwa dni wcześniej. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Nasivin. Skróć katar o dwa dni.
Nazywam się Buster Moon i mam ogromny zaszczyt zaprosić Państwa na wyjątkowy spektakl.
Aktywuję moc prosiaka!
Zapinajcie pasy, bo już za chwilę start!
Sing dwa. Tylko w kinach.
No i jak?
Są takie lekkie i swobodne.
Pasują do ciebie.
Wcale nie czuję się jak motyl. Mam zaparcie.
Nie martw się. Weź Xennę Extra Comfort, która jak motyle pobudza jelita do działania, a dzięki najwyższej dawce naturalnej substancji dyskretnie usuwa zaparcie. Xenna Extra Comfort. Działa jak natura chciała.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Wolisz herbatkę? Zaparz Xennę i odzyskaj lekkość siebie.
Myślałem, że w życiu mam wszystko pod kontrolą. Jestem aktywny, dobrze się odżywiam, ale wyniki cholesterolu pokazały, że muszę się pilnować. Tak odkryłem Berimal. Nowe rozwiązanie na cholesterol oparte o wiedzę naukową. Berimal zawiera naturalny, skoncentrowany ekstrakt z bergamoty Acti B P F. Suplement diety Berimal pomaga utrzymać prawidłowy cholesterolu.
I wszystko jest w normie.
Teraz wypróbuj nowość. Berimal Metabolizm. Cholesterol, glukoza i masa ciała pod kontrolą.
Idziemy na kolejną przygodę. Co wy na to?
Sobie radę.
I chociaż nie zawsze będzie łatwo.
Nie, ja nie dam rady.
Nie mam przyjaciół. Też nie mam kogo.
Nigdy nie miałem.
To tej ekipy
Zrobimy to razem, dobrze?
Ciekawie się robi.
Nic nie zatrzyma.
Trzeba szaleć.
Jest genialnie!
Down the Road. Dziś o dwudziestej drugiej dziesięć w T T V.
Nie zawsze możesz powiedzieć tak. Ale kiedy przychodzi ten moment, radość staje się wielka. Pyszna czekolada Kinder z mlecznym nadzieniem kryje wiele smaków w małych batonikach i przynosi wielką radość. Tak mało, tak wiele. Kinder Chocolate. A little, a lot.
We wszystkim, co robię, stawiam na maksymalną jakość. Więc gdy wypadały mi włosy, postawiłam na Biotebal Max. Dobry skład, sprawdzone działanie i jaki efekt. To dla mnie jest jakość.
Biotebal Max w podwójnej dawce to wysokiej jakości lek, który działa nawet na nadmierne wypadanie włosów.
A pierwsze efekty zobaczysz już po czterech tygodniach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Maksymalne efekty z Biotebalem Max.
Cel: zwalczyć łupież. Oto efekty. Nie ma łupieżu. Skóra głowy bez podrażnień, a włosy są lśniące i nawilżone. Jaki szampon to potrafi?
Pirolam.
Pirolam. Jedyny taki szampon apteczny o potrójnym działaniu.
Grypa. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kto mówi, że burzę najlepiej przeczekać, ten chyba nigdy nie miał burzy w jelitach. Weź Stoperan i nie pozwól biegunce się rozszaleć. Stoperan szybko uspokaja pracę jelit, także w biegunce wirusowej. Nawet u dzieci. Stoperan. Na sto procent z tobą. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Dbaj też o nawodnienie. Pij elektrolity zgodnie z rekomendacją W H O.
Kiedy zostajesz mamą, poznajesz zachwycającą moc swojego ciała. W szczególny sposób dotykasz natury i odkrywasz swój naturalny instynkt. Zainspirowani naturą, mlekiem mamy stworzyliśmy Bebiko dwa, które nie zawiera konserwantów ani barwników i jest kompletną kompozycją ważnych składników odżywczych. Maluszek bardzo dobrze toleruje je już od pierwszej butelki, bo szczęście maluszka zaczyna się od brzuszka. Bebiko dwa posiada pozytywną opinię Centrum Zdrowia Dziecka.
W sezonie obniżonej odporności potrzebujemy wsparcia. To naturalne, dlatego stosujemy Naturel Immuno. Wariant dla dorosłych i dla dzieci. Wspiera odporność oraz drogi oddechowe. Naturel Immuno Hot to kompleksowy skład. Czarny bez, pelargonia afrykańska, beta-glukany, cynk, selen i imbir.
A w Naturel Immunokids jest miód i witamina C.
Bez sztucznych substancji wypełniających czy barwników. Naturel. Na odporność to naturalne.